Grupowe ubezpieczenie na życie. Ciekawe, co pierwsze przychodzi Wam na myśl. Standard oferowany przez większość firm? Słusznie. Natomiast zastanówmy się wspólnie, co oznacza standard przy tak różnorodnym rynku i tak różnych potrzebach pracowników. Dzisiaj dobry program grupowego ubezpieczenia zazwyczaj dalece odbiega od utartych schematów sprzed wielu lat. Nazywam się Aleksandra Hajduk-Krzemińska, jestem brokerem ubezpieczeniowym, a moją pracą jest pomaganie firmom w tworzeniu atrakcyjnych benefitów dla swoich pracowników. Zapraszam na materiał, podczas którego odczarujemy grupówkę. Pokażę Wam, jak sprawić, by stała się ona docenianym i wartościowym benefitem. Badania dotyczące oczekiwań pracowników wobec benefitów pokazują, że grupowe ubezpieczenie na życie nie zestarzało się. Co więcej, dla zdecydowanej większości Polaków jest to jedyne ubezpieczenie, jakie posiadają. Oczywiście nie mówiąc o ubezpieczeniu samochodu czy domu, ponieważ o swoje dobra materialne dbamy w pierwszej kolejności. To pokazuje jednak, jak ważne jest, aby ubezpieczenie grupowe zabezpieczało właściwe potrzeby pracowników i ich rodzin. Ponadto, niezależnie od podejścia do finansowania czy współfinansowania składki, zainteresowanie i atencja, którą pracodawcy przykładają do ubezpieczenia grupowego, jest dzisiaj postrzegana jako element społecznej odpowiedzialności biznesu. Pracodawca powinien wykazywać troskę i zaangażowanie w to, aby swoim pracownikom dostarczać najlepsze dla nich rozwiązania. Więc zaangażowanie się pracodawcy w stałe doskonalenie i poprawianie warunków ubezpieczenia powinno stanowić dla niego ważną część polityki benefitowej. Pamiętajmy, że praca po stronie pracodawcy wykonywana jest głównie na etapie początkowym, by wdrożyć nowy program, zebrać deklarację przystąpienia, przeprowadzić akcję informacyjną. Podkreślam, że przy wsparciu dobrego brokera zaangażowanie pracodawcy ograniczone jest do minimum. To ważne, zwłaszcza że te działania oprócz poświęconego czasu budżetowo przecież nie generują dodatkowych kosztów. Dlatego zachęcam, aby nie zastanawiać się zbyt długo nad rewitalizacją obecnego programu, czy też wprowadzeniem takiego programu w swojej organizacji. W szczególności aktualnie, kiedy podwyżki cen są niestety nieuchronne. Wynika to m.in. ze znacznie wzmożonej śmiertelności w wyniku pandemii oraz skutków długu zdrowotnego. Te tendencje potwierdzają wszystkie towarzystwa ubezpieczeniowe.
Jak podaje Polska Izba Ubezpieczeń, tylko w pierwszym półroczu 2021 zanotowano o 30% więcej zgonów niż w roku ubiegłym. A wypłaty świadczeń z tytułu ubezpieczeń ochronnych były wyższe o 34% niż w poprzednim roku. Natomiast to, co ważne w obliczu podwyżek, to to, by nie przyjmować ich bezkrytycznie. Niech to będzie właśnie bodziec do przemodelowania i uatrakcyjnienia dotychczasowego programu. Dzisiaj możemy śmiało powiedzieć, że rynek zweryfikował wszystkie pomysły i na prowadzenie wyszły programy modułowe, inaczej cegiełkowe. To takie proste, ludzie lubią mieć wybór. Zwłaszcza w sytuacji, kiedy ubezpieczenie grupowe jest jedynym ubezpieczeniem na życie, jakie posiadamy. Niech spełnia ono indywidualne potrzeby nasze i naszej rodziny. Kiedyś postrzegano grupówkę jako pójście na szereg kompromisów z uwagi na uśrednioną ofertę dla całej grupy. Natomiast dzisiaj widzimy, że trend jest mocno spersonalizowany. Mamy pewną podstawę, do której dobieramy dodatki według naszych potrzeb i dzięki temu płacimy za te świadczenia, które mogą nas faktycznie dotyczyć. Powoli kończy się era, kiedy 50-latkowie miesiąc w miesiąc opłacają składkę z tytułu urodzenia dziecka lub na odwrót, najmłodsi pracownicy ponoszą koszty z tytułu świadczenia dotyczącego śmierci teścia, gdy nie mają nawet partnerów. Dlatego pierwszy kierunek, jaki powinniśmy nadać grupówce w naszej firmie, to przede wszystkim cegiełkowa konstrukcja. Dzięki temu na przykład aktywni single mogą podwyższyć sumy swojego ubezpieczenia czy rozszerzyć jego zakres o dodatkowe świadczenia związane z nieszczęśliwym wypadkiem czy uprawianiem sportów. Rodziny z dziećmi mogą dodatkowo wybrać więcej świadczeń rodzinnych, na przykład takich związanych z uszczerbkiem na zdrowiu dziecka, pobytem dziecka w szpitalu czy też jego chorobą. Co ciekawe, zazwyczaj jedna tego rodzaju cegiełka dotyczy wszystkich naszych dzieci, więc z pewnością jest to atrakcyjne rozwiązanie dla rodzin wielodzietnych. Osoby stawiające na profilaktykę i zdrowie mogą rozszerzyć zakres swojego ubezpieczenia o dodatkową ochronę na wypadek poważnych zachorowań, operacji, chorób kardiologicznych, nowotworów, także tych niezłośliwych i to z całym pakietem świadczeń dodatkowych. Oczywiście, jeżeli jesteśmy aktywnym rodzicem z dużą świadomością prozdrowotną, możemy rozszerzyć nasze ubezpieczenie w każdym ze wspomnianych warunków. Co więcej, jeśli nasz partner, czy małżonek, czy też pełnoletnie dziecko także przystępują do ubezpieczenia, oni też mogą indywidualnie zdecydować o kształcie swojej ochrony, dobierając własne dodatki. Kolejnym ważnym elementem dobrej grupówki jest poddawanie jej rewitalizacji co około 3 lata. Choćby dlatego, że zmieniają się dane demograficzne grupy. Dobre ubezpieczenie to takie, które nadąża za potrzebami i oczekiwaniami pracowników, a one się zmieniają. Ważne jest to, by urealniać sumy ubezpieczenia. Pamiętajmy, że aktualnie mamy inflację najwyższą od 20 lat. Wartość pieniądza zmienia się w czasie. Sumy ubezpieczenia w starych, dojrzałych programach w godzinie próby mogą okazać się nieadekwatne do potrzeb dzisiejszych czasów. Ważne, aby do tego wracać.
Kolejnym istotnym aspektem jest odpowiednia oferta dla kadr zarządzających. Często, gdy rozmawiamy z zarządami spółek na temat programu grupowego ubezpieczenia, okazuje się, że top management w ogóle nie zna parametrów ubezpieczenia, które oferowane jest pracownikom. Dlaczego? Bo sam nie przystąpił. A stało się tak dlatego, że na etapie podejmowania decyzji osoby te uznały, że wysokość sum ubezpieczenia jest zdecydowanie za niska w kontekście ich życiowych potrzeb. Czyli podsumowując, dobra grupówka powinna odpowiadać na realne potrzeby jednostki. Pamiętajmy, że te zmieniają się w czasie, więc ważne jest, aby co jakiś czas brać pod lupę dotychczasowe rozwiązania. A podwyżki niech będą motorem, by sprawdzić, co ciekawego towarzystwa ubezpieczeń mają do zaoferowania. Jeśli to wideo było dla Ciebie interesujące, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz pod nim lajka. Natomiast jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej o atrakcyjnych rozwiązaniach dla pracowników, naciśnij dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Zachęcam też, by w komentarzach zostawiać nam informacje, jakie tematy z zakresu ubezpieczeń grupowych czy też opieki medycznej są dla Was interesujące. Chętnie opracujemy je w kolejnych materiałach. Tymczasem zachęcam też, by zerknąć na inne filmiki na naszym kanale. Być może już je omówiliśmy. Do zobaczenia!